Na mnie nie poczekasz.
Siema ludzie, z tej strony Antex i to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagramy w grę o nazwie Dungeon Quest. Ja tutaj już trochę expiłem i jestem na moim drugim koncie. Na głównym może zagram, ale raczej nie.
Po co masz grać na głównym?
Właśnie też nie wiem, więc na głównym raczej nie będę grać w tą grę. Tutaj widzicie moje przedmioty. Więc może jak kogoś już dodam do znajomych, to dam mu jakieś tam przedmioty na start, dobra.
Napiszcie, co byście ch- napiszcie, co byście chcieli z Antka ekwipunku, to może Antek wam da.
I tylko nie ten miecz. Ten miecz zostawiam sobie na później. Trzeba mieć pięćdziesiąty czwarty poziom, żeby z niego korzystać. Ten miecz zostawiam na później.
I przy okazji, jeśli znacie Dungeon Quest, to możecie napisać, jaki level macie.
Mhm. O, ja sobie zrobiłem taki mega słaby mieczyk. Hmm. Bartek, chcesz mój młot?
No.
Ten mieczyk ogólnie zadaje tylko trzysta obrażeń. Dobra, y Bartek mi już da trade'a. W sumie go poszukam też, żeby mu dać trade'a. I czemu się, Bartek, nie, przywi- nie przywitałeś?
Nie, bo mi nie powiedziałeś, że mam się przywitać.
No dobra, yy, dawaj trade'a.
Nawet nic, nawet nic o mnie nie wspomniałeś.
Dobra, daj trade'a, ja ci dam mój młot.
Tak.
Mm. Daj, bo go, daj mi trade'a, bo go seluję. O. Tylko masz dziewiętnasty level, masz na pewno. Halo, Bartek. No. Bartek już akceptuje i idziemy na rundę, Bartek?
To jest lepsze od mojego.
No wiem, ten...
Siekierka.
No wiem, ten młot jest lepszy. To jest ten, co...
Napiszcie w komentarzu Antka, czy chcecie siekierę, która zadaje dziewięćdziesiąt trzy obrażenia. I od razu y,
I czy będziecie...
mój nick Antek poda z Robloxa.
Mhm. Tak, i czy będziecie chcieli... A, efekt pioruna sprzedałem. Dobra, nieważne. Yy, Bartek, tworzysz rundkę?
Już. Create dungeon.
Oczywiście hard dajemy. Bo nie, insane, insane, insane.
Hardcore?
No, niech będzie. Join dungeon, insane, hardcore. Okej. Start, startuj, Bartek. I tutaj się zacznie prawdziwa rundka. Musi nam pójść szybko, bo to będzie jedna rundka na odcinek. Jak nie będziemy szybko ich robili. Albo jak nie będziemy szybko umierali.
No tak, bo jesteśmy na hardcore mode, że nie możemy umrzeć.
Mhm. Yy, wystartować już rundkę i wybić ich trochę, początkowe etapy? A dobra, jesteś. Zobaczmy. To miejsce jest pierwsze, okej.
To ja idę zobaczyć i przy okazji tych zabiję trzy.
Okay. Bartek?
Co? Tu! Tu oni są tacy mocni.
No bo jesteśmy na insane.
Aż mi uleczą ko?
I się w nich wbiją bez straty H P, ale dobra.
A właśnie też się w nich. Tam nie ma przejścia.
A moim mieczem mam je na trzy hity, więc to jest akurat dobre. A czekaj, czekaj Bartek. Chcesz, żebym miał je na dwa hity?
Czemu?
W sumie przydadzą się na dwa hity. Żebym je miał.
Ten młot jest dobry.
Jak będą miały po tyle H P, to słabe akurat. Halo, proszę mnie nie bić. Jak coś za tą ścianą nie ma, bo nie widać ników ich.
Ej. Piesek za mną idzie.
O nie, zużyłeś ten efekt miecza.
Chcesz... Bartek, chcesz heala? Chcesz heala.
Nie. Nie zabijaj. Tu.
A pytałem się, czy chcesz heala. Ja co w sumie dam.
One mi hita wzięły.
Nie, po prostu ty stałeś w nich i... A one ci ciągle... One szybko biją. Nie, czy ja zużyłem na jednego ten efekt?
<laughs> Właśnie to chciałam powiedzieć. Że zużyłeś na jednego z tego ten efekt.
Bartek, uda mi się przejść tą rundę. Mam heala, więc jak będę miał mało H P...
Szkoda, że nie można jakoś u- uleczyć jakby legenda.
Może jest coś takiego efekt, taki mega rzadki. Mm. Fajny byłby taki efekt w sumie.
No bardzo. To można na przykład go użyć raz na sto sekund.
<coughs> Albo dwa razy na rundę.
O no. Ja dołączę kamerkę pod mapę, a y, podłoga pod mapą jest czarnej. I myślałam, że dostałem laga i mnie wywaliło.
Serio? Oj.
Nie wiem czemu w ustawieniach jest taki coś jak damage, że im zadaje. Ej, ciekawe czy, ząb, czy można uleczyć sand z tego.
Pisam to?
No.
Sp- sprawdzić?
No.
Dobra, ciachnąłem go. Nie.
Nie. No fajnie służyłaś chwilę.
No nieważne. E... Wiesz w ogóle, że ten mój miecz się nazywa Cold Stone? Czyli z zimnego kamienia on jest? Zapewne je zamrażam.
Właśnie widać, jaki zamrażasz.
Co ja sobie wymyślam w tym łbie? Mogłeś wziąć heala ode mnie, ale ty nie, nie ma sensu.
No bo miałem dwieście H P i tam był, nie wiem, może z sześć, osiem? Nie myśl, wiedziałam, że i one mnie wezmą na hita.
One cię biły ciągle. Bartek, tyle czasu stać w środku potworów nie jest mądre.
Ja biegłam.
Nie, ty, sta- ty stanąłeś w miejscu i one cię zabiły. Tak to wyglądało.
Może laga jakiegoś miało.
Stanąłeś się se w miejscu i tak... Hmm, hmm. Dla mnie to bardzo dziwnie wyglądało, bo to u mnie, jak mówię, wyglądało tak, że ty se stoisz, a one ze wszystkich stron cię naparzają. Dobra, healing przed bossem. A, i ogólnie przedmioty się zdobywa z bossa.
Daily, daily rewarda nie wziąłem.
Daily rewardy są bardzo dobre. Co on mi tyle...
Takie dobre, takie dobre, że, cię, że ci ten dają początkowy miecz.
Bartek, wiesz, ja ten miecz, co teraz mam, dostałem z Daily Rewarda.
Ale dostaję też się początkowy.
Dostałem jakąś...
Jakąś książkę dostałem! Jakiś mieczyk.
Ja, ja dostałem jakiś kozak mieczyk i jakąś kozak różdżkę.
Ja dostałem jakąś książkę do bić, do czarowania i ten.
I co?
Jakiś mieczyk dobry chyba.
Taki podłużny jakby.
Yy, różowo, yy, złoty.
<laughs> Nie no, kolor jest po prostu przepiękny. Pokazać ci, co ja dostałem?
Ładuje mi się.
Ten Flame Staff. Mam płomienną różdżkę od Blaze'a. Ale jestem pod wojownika, więc mi ta różdżka nie jest kompletnie potrzebna.
Ja też. Książka. Ha! Jeśli chcecie wygrać miecz, który zadaje sześćdziesiąt dwa obrażeń, to yy, napiszcie w komentarzu
X D.
X D z dużej litery, to wylosu, to wylosuję, kto będzie mieć ten miecz. A nazwę mojego niku też mnie możecie dodawać. Antek da wam nazwę w komentarzu.
Pa... To nie ten...
Teraz może. Antek, gdzie jesteś, to teraz może, możesz też od razu.
Tam, gdzie byłem.
To już chyba będzie koniec tego odcinku, nie?
No...
Zgadnij, czemu to powiedziałem.
Czemu?
<laughs> Bo mnie wywaliło.
Aha. Mm, I tak ogólnie wyglądają trady, jeśli ta osoba odbierze. O. Na przykład możemy dać takiej osobie ten oto mieczyk i możemy ją oskamować na ten mieczyk.
Ja na przykład też na moim y, kanale y, też będę robić jakieś loso, losowania na właśnie rzeczy, może z jakichś gier, na przykład z Dungeon Quest. Więc no.
Tylko że ja y, mam większy level, więc mam też y, następną krainę, więc będzie mi łatwiej zdobywać lepsze przedmioty.
<laughs> Na, na poziomie easy ledwo ją przechodzisz.
Nie, y, nie no, ale mogę widzom pokazać, jakie to jest hard. Dobra, y, nieważne. W następnym odcinku pokażę. My tutaj poekspimy, no i nara.